No i teraz o dziwo na razie jeszcze żadnego błędu nie wywaliło na desce, ale pewnie zaraz wywali. No i witam Was w kolejnym odcinku. Dziś będzie mała modyfikacja. Jaka to już wiecie, bo widzicie i przeczytaliście tytuł filmu, zanim zaczęliście go oglądać. Chodzi właśnie o system monitorowania ciśnienia w kołach, czyli T P M S. Jest to system, który z tego co się orientuję nie występował też nigdy w A cztery B dziewięć, tylko w wersjach chyba S cztery i R S cztery bodajże. No a dziś właśnie zaadaptujemy sobie go do zwykłej A cztery, bo jest to dosyć łatwe. Stali widzowie pewnie pamiętają i widzieli, jak montowałem taki system w A sześć C siedem. Tam było troszeczkę więcej kombinacji, więcej roboty, a tutaj jest zdecydowanie mniej. Dlatego, że nie potrzebujemy odbiorników, wszystko odczyta nam tylko jedna antena i musimy praktycznie tą antenę podpiąć do wiązki w aucie. Jak widzicie, też mam już czujniki, wiązkę właśnie i tą antenę przygotowaną, z tego względu, że kupiłem po prostu cały komplet na AliExpress. Po pierwsze, no cały komplet, czyli wiadomo, nie trzeba szukać pojedynczych elementów typu tam kostki, anteny i czujniki, bo mamy tutaj już wszystko razem gotowe. A drugi aspekt to taki, że jest to po prostu tańsze, bo cały ten zestaw kosztował mnie coś około czterysta pięćdziesiąt złotych, a z tego co szukałem pojedynczych części, to wyszłoby mnie w Polsce troszkę drożej, dlatego też postanowiłem zamówić sobie na Ali. I gdzieś tam znalazłem kilka w sumie poradników w internecie, że montowane były te zestawy i sprawują się bez żadnego problemu. Dlatego też ja postanowiłem sobie taki zestaw kupić. Zauważyłem też tutaj takie ciekawe rozwiązanie u pana Chińczyka, bo podłączając się do C A N musielibyśmy mostkować dwa przewody, a tutaj pan Chińczyk zastosował takie ciekawe rozwiązanie, że wypniemy dwa przewody i wepniemy sobie tutaj w tą kostkę, a te dwa wepniemy do C A N. Taki po prostu mostek przygotował z wtyczką. Dosyć ciekawy pomysł w sumie, no i go na pewno wykorzystamy, skoro już mamy to w komplecie. Schemat całego systemu to, tak jak już wspomniałem, to tylko cztery kable, czyli te dwa, które idą do C A N, masa i zasilanie do bezpieczników. Nic tu więcej nie trzeba. Są to dosłownie cztery kabelki i tutaj złącze do anteny. Jeśli chodzi o samo podłączenie, to może teraz wrzucę Wam tutaj na ekran kawałek schematu, ale mówię, jest banalnie proste. No i zaraz oczywiście Wam wszystko pokażę już przy aucie, jak to będziemy podłączać i gdzie.
Także zabieramy sobie naszą wiązkę i antenę do samochodu. Czujniki pewno będę montował w inny dzień, na pewno nie dzisiaj, także zostawiamy je na później i idziemy sobie zamontować wiązkę. Dobra, może zaczniemy od najprostszego, czyli podpięcia masy. I tutaj widziałem z boku, z lewej strony, trochę schowany, o tutaj mamy punkt masowy, możemy odkręcić tą nakrętkę i wkręcić sobie nas, naszą masę. A masa to pin numer cztery tej kostki, czyli numer cztery idzie do masy. I teraz podłączymy sobie plus, czyli pin numer dwa tej kostki. I widzę, że tutaj w tym złączu mamy sporo wolnego miejsca, także wyciągnę to złącze tutaj na zewnątrz i w to miejsce wepniemy sobie pin numer dwa. Później włożymy bezpiecznik, żeby mieć tutaj zasilanie. Także pin numer dwa to jest plus. No dobra, plus minus mamy podłączone. Teraz możemy sobie troszeczkę te kable pozwijać, bo pan Chińczyk też nam dał troszeczkę złomu za dużo. I później będziemy musieli się przebić tymi dwoma pozostałymi tutaj gdzieś z boku pod siedzenie, mniej więcej w tamto miejsce. Ale dobra, najpierw sobie tutaj zróbmy porządek i będziemy działać dalej. No i teraz tak, kanapę podrywamy w tradycyjny sposób, czyli do góry, bo ona tutaj siedzi na takich plastikowych zaczepach. Trzeba delikatnie, a zarazem szybko szarpnąć. Także wyciągamy i jeżeli jesteście nowymi właścicielami auta, to pewnie szukacie jakichś skarbów. No co to tutaj za kable? Wydaje mi się, że to chyba jakiś dodatkowy od alarmu. Czy to jest fabryczny? No nieważne. W każdym razie yy, ja tutaj znalazłem pierścionek zaręczynowy. Taki, tylko że na bardzo mały palec, no ale pewnie z brylantem. Także aut, wartość auta podwojona. Dobra, tutaj jest ta wtyczka, która nas interesuje. No i teraz musimy się przedostać tymi dwoma ostatnimi kablami, które nam tutaj zostały do podłączenia właśnie w to miejsce. Ale myślę, żeby to było ładnie i zgrabnie, to musimy zdemontować tutaj ten kawałek oparcia, czy jak to tam nazwać. I widzę tam na dole, że jest on przykręcany na śrubeczkę, podobnie jak to było w A cztery i w A sześć w sumie też tak jest. Także rozkręcamy to, ściągamy i ten kabelek myślę, że sobie tutaj bez problemu puścimy. Tak jak mówił, tak zrobił. I teraz tutaj mamy elegancko miejsca kupę, żeby się tym kablem przedostać tutaj pod to siedzenie. Wypinamy naszą wtyczkę. Możemy troszeczkę tutaj sobie rozciąć izolację i oczywiście ją rozbieramy. Tutaj po boku są takie dwa zabezpieczenia, które trzeba odsunąć i wtedy środek nam wyjedzie. No i na początek może zlokalizujemy sobie pin numer dwanaście.
Pin numer dwanaście to szary przewód i jeśli robicie tak jak ja, to wypinacie ten pin i wpinacie tutaj do tego mostka, a przewód tutaj z mostka wpinamy właśnie w pozycję dwanaście lub po prostu mostkujecie razem z tym przewodem i nie musicie go praktycznie wypinać. A przewód dwanaście, numer dwanaście, jest to pin numer trzy trzypinowej, czteropinowej kostki z modułu. I po przeciwnej stronie tej kostki, tutaj w sumie na początku też nie powiedziałem, że trzeba ją tak jakby rozpołowić. Także po przeciwnej stronie pinu numer dwanaście mamy pin trzydzieści i pin numer cztery naszej kostki od modułu idzie właśnie tutaj do pinu numer trzydzieści. No i tak wygląda mniej więcej mój mostek od Chińczyka. Tutaj idą dwa oryginalne przewody i tutaj się dzielą na ten do modułu i idą oryginalnie z powrotem do kostki. Teraz można sobie tutaj jakoś to poizolować, poskładać, podłączyć i można założyć kanapę. Zostało nam tylko zakodować i zamontować czujniki w koła. No i jedziemy z kodowaniem. Najpierw dodamy sobie sterownik. Pewnie wywali nam błąd od razu, ale w C A N dziewiętnaście musimy dodać sobie sześćdziesiąt pięć, z tego co pamiętam, ciśnienie w oponach i tutaj zapisz powyższe kodowanie. Kodowanie mamy przyjęte. Teraz możemy sobie jeszcze sprawdzić. sześćdziesiąt pięć. O, i mamy połączenie ze sterownikiem, także to już mamy jedno z głowy. Kolejna rzecz to licznik. Kodowanie, pomocnik kodowania, bajt trzeci, bit siódmy. Tutaj ja już mam zaznaczony. Następny bajt czwarty, bit zero zaznaczamy. I ostatni bajt jedenasty, bit drugi. Zamykamy pomocnika i klikamy wykonaj. Dobra, jedziemy dalej. Teraz musimy wykodować tradycyjny T P M S z hamulców A B S. Yy, tutaj chyba od razu będzie nam potrzebny kod dostępu.
Do wykodowania tego. Tylko pewnie i tak będę musiał użyć programu, bo tu pewnie nie będzie opisu. No, tak jak myślałem. Tradycyjnie. Dobra, odpalamy programik. No i odpaliłem sobie programik L-Code. Skopiowałem oczywiście nasze kodowanie A B S-u już tutaj do niego. I teraz musimy tutaj sobie odznaczyć, już Wam mówię co. W bajcie czternastym musimy odznaczyć bit szósty i bajt dwudziesty szósty, bit pierwszy. Teraz nasze kodowanie kopiujemy i wklejamy sobie tutaj poniżej i klikamy wykonaj. Teraz może wejdźmy sobie w pięć F i zrobimy adaptację, żeby nam się wyświetlało tutaj w M M I. Adaptacja i tutaj już Wam pokazuję, co trzeba znaleźć. Tutaj teraz to, co widzicie, robimy na aktywowany. Kolejna adaptacja jest tutaj i zmieniamy na rozszerzona magistrala danych. Następna robimy aktywowany. Kolejna ustawiamy na nieaktywowane. I ostatnia adaptacja ustawiamy na aktywowany. No i teraz o dziwo na razie jeszcze żadnego błędu nie wywaliło na desce, ale pewnie zaraz wywali. I tutaj zobaczcie, już mamy pokaż ciśnienie i zapisz ciśnienie. Tylko nam jeszcze właśnie o nie pokaże. Menu już mamy, jak widać w tle, ale pomiar dopiero zacznie się po przekroczeniu dwudziestu pięciu. I też jeszcze nie wiem, czy czujniki mam zakodowane. W każdym razie teraz muszę jechać, włożyć je w koła, chyba że zadziałają tak jak zadziałały mi we szóstce, bez wkładania, dla sprawdzenia, ale to się okaże. Dobra, na razie tyle. Jadę właśnie sobie teraz do lokalnej tutaj firmy u siebie w Gorzowie, żeby zamontować czujniki w koła. No a po montażu, po przejechaniu, no a powiedzmy kilku kilometrów, niech będzie, powinniście mieć już taki widoczek. A jeśli macie w liczniku właśnie taki sportowy widok, to możecie sobie tutaj z boku ustawić też te ciśnienie i pokazuje Wam się cały czas, nie trzeba wchodzić tutaj w menu. No i to by było chyba wszystko. Na koniec może takie spostrzeżenia. Na plus na pewno to, że Czujników nie trzeba programować, one są już zaprogramowane, jak je kupicie. Także wystarczy je włożyć w koło, przejechać się dosłownie, mówię, kilometr, dwa i system Wam się uruchomi. A z minusów to jest tak, że rano przykładowo, czy tam kiedykolwiek odpalacie auto, to Wam się tutaj nic nie pokazuje. Musicie przekroczyć prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i po kolei te czujniki Wam się tak jakby aktywują. Także od zera nie widać tutaj tego ciśnienia. Dopiero po chwili musicie kawałek przejechać. Także teoretycznie jakby ktoś Wam przebił koło i byście tego nie czuli, to dopiero po przejechaniu tam powiedzmy paruset metrów byście to zobaczyli. To jest minus. A drugi to jest taki, że w sumie jeszcze nie wiem, czy to jest minus, bo nie wiem, czy ten system widzi, które koło jest które, bo czujniki praktycznie montujecie byle gdzie, obojętnie w które koło i nie wiem, czy ten system rozróżnia jakoś, że tu jest przednie lewe, przednie prawe i tak dalej. Musiałbym spuścić z któregoś powietrze, żeby to sprawdzić, ale to kiedyś będę się bawił. Tak czy tak, mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Może ktoś z Was będzie chciał sobie taki system też zamontować. To jest dosłownie chwila roboty. Link oczywiście Wam podrzucę w opis tego filmu, żebyście mogli sobie taki sam zamówić. No i ja chyba już będę kończył. Oczywiście dzięki za obejrzenie. Jeśli się spodobało, like, subik, dzwonek, żebyście byli na bieżąco. Wbijajcie też na grupę na Facebook i na Instagram. A my widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!